Siemanko widzowie, z tej strony Olaf Mrozek i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Dawno nie było, ale więc nagrywam kolejny odcinek. I mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. A więc zaczynajmy. A, i w ogóle stworzyłem nowy klub. Tu macie, tak się nazywa, same kozaki koza. I takie są osoby niestety. Tylko my jesteśmy. No dobra, zaczynajmy. W ogóle mam Fenga.
Can I kick it?
I mam takiego fajnego skinka, ostatnio trafiłem do baza.
Invisibility! Obey the rules!
No to bardzo fajnie. I Franka zdobyłem. Bula i Tika. Przez ten czas. Ale dobra, zaczynajmy. Wezmę Fenga już.
It's time for some action!
No świetnie. Ale zimno! Napiszcie mi widzowie w komentarzu, czy u was też jest tak zimno.
It's time for some action!
Aj! Aj!
Pop and chop!
Dobra.
All right, impressive.
Gol! Jaki piękny gol! O mój Boże, ale to było piękne.
Okay, challenge accepted.
O kurde. Ale to był piękny gol akurat. I widzowie, mam dla was bardzo złą informację, bo Jankowi usuną konto na YouTube.
The adversary.
Już nigdy nie obejrzycie jego YouTube'a, nigdy nie obejrzycie jego kanału Janek Epa, ale myślę, że on założy nowe konto, poinformował mnie o tym. Bardzo mu współczuję, więc proszę, żebyście go tutaj pozdrowili. Proszę, żebyście go tutaj pozdrowili, bo naprawdę mi go szkoda. A widzowie, którzy go bardzo lubią, no pewnie są też bardzo smutni. O, gol. Pewnie są też bardzo smutni, dlatego że on stracił konto. Straci.
Free refills on foot punch.
No i to jest bardzo przykre, więc mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę dla niego. Ale dobra, zaczynajmy. I napiszcie mi, widzowie, w komentarzu, ile macie błyskotek. Ja 866. I tyle mam błyskotek. Zaczynajmy kolejną rundę.
Wanna fight the bag?
Dobra. Dobra. I w ogóle, gdzie słyszeliście o tym, że Fire powrócił na YouTube?
Enjoy it while you...
Jest gol! Gol! Piękny gol.
Woo! Pop and chop!
A to...
Can I kick it? We shall meet again.
Strzelaj! Dobrze!
All right, you'll get a kick out of this.
Dobra. Wygrałem. O, widzę, że słodka Kinia kupiła karnet, bo dlatego, że ma słodki nick.
I am dangerous.
O, ma Pearl nawet. I w ogóle, widzowie, zobaczcie, co Janek ostatnio trafił. W legendarnym Stardropie. Ja dzisiaj trafiłem legendarnego Stardropa i wypadło mi 1000 monet. A wyobraźcie sobie, że z mitycznego, a nie, z epickiego, przepraszam, wypadł mi ten skinek z epickiego.
Feel the floaty.
He. Dobra, to na wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subikę na kanale. Ja się z wami żegnam, papa. I mam w ogóle 25.
Yo, I got the munchies.
rangę.